Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Co się dzieje z niemieckim przemysłem motoryzacyjnym, który dotychczas był perłą w koronie tego przemysłowego kraju? Samochody niemieckie jeszcze jeżdżą, jeszcze się dobrze sprzedają i jeszcze są uważane za najlepsze samochody na świecie albo prawie najlepsze samochody na świecie, ale jak spojrzeć za kulisy takich firm jak Daimler, BMW, Volkswagen, czy też całej masy tysięcy mniejszych, większych firm współpracujących, a produkujących opony, felgi, blachy, szyby, siedzenia i inne podzespoły, z których zbudowany jest samochód, to okaże się, że nie jest tak wesoło. I tu nie chodzi o to, czy ktoś uwielbia swoje BMW, a swojego Mercedesa uważa za najbardziej luksusowy samochód na świecie. Chodzi o biznes. Pytanie jest, czy BMW, Mercedes, Daimler i inne firmy na nowym, zmieniającym się rynku samochodowym, rynku motoryzacyjnym są w stanie w ogóle przetrwać. I to pytanie zadaję dzisiaj Listek Elf ze Stuttgartu. Zapraszam na film. Cała historia zaczyna się mniej więcej w 2015 roku, kiedy to granice niemieckie szturmują miliony imigrantów z Bliskiego Wschodu. Niemcy próbują zapanować nad tą sytuacją, na imigrantów wydają całą swoją nadwyżkę budżetową i tu przychodzi cios w plecy, czyli skandal dieslowski. Ale niemieckie firmy są same sobie winne. W 2015 roku już było wiadomo, że motoryzacja się elektryfikuje i że praktycznie od tego odwrotu nie ma. Tesla jest rozpędzona w 2015, buduje następne mega fabryki. W Chinach pojawiają się samochody elektryczne masowo, a Niemcy uważają, że nie ma to jak diesle. Jedynie słuszne. Diesle się doskonale sprzedają, diesle produkujemy od 100 lat, osiągnęliśmy perfekcję w tej technologii i diesle mają jeździć po ulicach. Choćby nawet trzeba było oszukać systemy testujące czystość spalin. A jak już wiadomo było, że nie diesel, to paliwa wodorowe albo jakikolwiek inny napęd, byleby nie baterie elektryczne. Dlaczego? Ponieważ nasz przemysł niemiecki nie ma doświadczenia w produkcji elektrycznych samochodów. Spóźnił się, przegapił. Tesla wyjechała do przodu, Chińczycy wyjechali do przodu, wszyscy próbują, Niemcy nie. Tutaj będą paliwa wodorowe, tu będą diesle, tu będziemy produkować to, co produkowaliśmy od 100 lat. Tak to jest w Niemczech. Niemcy są bardzo przywiązani do tradycji, bardzo przywiązani do swoich produktów i nie chcą absolutnie żadnych zmian. Tym bardziej, jeśli te zmiany przychodzą ze Stanów Zjednoczonych, które, jak mówiłem w poprzednim filmie, są postrzegane tutaj jako okupant. Teraz, 7 lat później, w listopadzie 2022 roku, mamy w Niemczech zakaz wjazdu diesli do niektórych miast, na przykład do Stuttgartu, starym dieslem się nie wiedzie.
Mamy w Niemczech 90 tysięcy ładowarek do samochodów elektrycznych, 600 tysięcy w pełni elektrycznych samochodów na drogach niemieckich i 500 tysięcy plug-in hybrydów. Plug-in hybrid. I 500 tysięcy samochodów typu plug-in hybrid. <laughs> Tesla zdążyła wybudować i otworzyć fabrykę pod Berlinem i zalicza 1000% wzrost sprzedaży. Prasa niemiecka pisze, że Tesla to nowy Volkswagen na rynku niemieckim. Dzisiaj w telewizji mówili o płytach krawężnikowych, w które będzie wbudowana ładowarka do samochodów elektrycznych, tak żeby auta zaparkowane wzdłuż ulicy po prostu mogły się w każdym miejscu ładować. A gdzie są niemieckie samochody elektryczne? Poza segment luksusowych elektrycznych samochodów, Mercedesów, BMW, Niemcy tak naprawdę nie wyszli. No, są Volkswageny ID3, ID4, sorry, gdzie ja idę? ID3, ID4, ale one to są jedyne samochody. Po pierwsze wcale nie takie tanie, a po drugie tylko te dwa od kilku lat produkowane. Innych aut nie ma. Przy wielkim niemieckim potencjale motoryzacyjnym tak naprawdę są Niemcy cały czas spóźnieni. Ale brak samochodów elektrycznych to jeszcze nie wszystko. Dzieją się inne zastanawiające rzeczy. Na przykład taki Daimler, producent Mercedesów. W 2020 roku pod koniec okazało się, że Daimler ma długi. 2 miliardy ponad euro długów i nie wiadomo, jak z tego ma wyjść. Rok później, w 2021 roku, Daimler już nie ma ponad 2 miliardów długu, ba, ma zysk i wypłaca dywidendę swoim akcjonariuszom. W biznesie takie rzeczy się nie dzieją. Co się stało? Okazało się, że zostało zmienione prawo, które inaczej pozwoliło zakwalifikować koszty i zyski tak wielkiej firmie i Daimler i nagle wyszli na plus. Ale jeśli rzeczywiście tak jest, że za pomocą zmiany prawa, za pomocą zmiany rozliczania, zmian w księgowości można z 2 miliardów długu wyjść na plus i jeszcze wypłacić dywidendę, to znaczy, że powinniśmy się tak naprawdę zastanowić, co tam jeszcze ciekawego w tym Daimlerze tkwi, czy ta firma rzeczywiście zdrowo funkcjonuje. Tym bardziej, że w międzyczasie zmienił się prezes Daimlera. Prezesem Daimlera jest, o dziwo, nie Niemiec, tylko Szwed. I tenże prezes wprowadza nowe porządki. Przede wszystkim podzielił Daimlera na dwie firmy. Jedna firma będzie zajmować się ciężarówkami, druga samochodami osobowymi. I to jest tak naprawdę zastanawiające, dlaczego Daimler został podzielony na dwie firmy.
Ponieważ jednej dużej firmie produkującej ciężarówki i osobowe jest łatwiej sobie na konkurencyjnym rynku poradzić. Straty na ciężarówkach powetujemy samochodami osobowymi albo odwrotnie, straty na samochodach osobowych powetujemy sobie ciężarówkami. Jednak zostały podzielone. Co to znaczy? Czyżby Daimler miał zostać częściowo sprzedany? Następną decyzją nowego prezesa była rezygnacja z produkcji samochodów klasy A, czyli Mercedesy klasy A, najmniejsze Mercedesy już niedługo przestaną być produkowane, a zatem prawdopodobnie pójdzie rezygnacja z produkcji samochodów klasy B, ponieważ one zbudowane są na tym samym podwoziu. Jest to tak zwany Mercedes Frontantrieb, czyli samochody Mercedes z przednim napędem, MFA, z czego Niemcy się od paru lat śmieją i mówią, że MFA znaczy tak naprawdę Mercedes für Arme, czyli Mercedes dla biedaków. Tak czy owak, Mercedesy dla biedaków przestaną być produkowane i Mercedes skupi się na autach drogich. Dlaczego? Ano dlatego, że najprawdopodobniej zarząd Daimlera zauważył, że z tanich samochodów nie da się wyżyć. Ba, nie opłaca się produkcja tanich samochodów. Na drogich samochodach się dużo zarabia, jest duża marża i można je dalej produkować. Natomiast na tanich samochodach, tanie Mercedesy klasy A, zarabia się bardzo mało i w momencie, kiedy mamy inflację, w momencie, kiedy mamy rosnące ceny produkcji i jeszcze musimy inwestować w samochody elektryczne, w nową technologię, w budowę fabryki baterii, fabryki akumulatorów i tak, po prostu to się nie będzie opłacać, w związku z czym skupimy się na autach luksusowych i Mercedes pozostanie marką luksusową. Jeśli tak rzeczywiście będzie, to może rzeczywiście moje przypuszczenie, że podział Mercedesa na ciężarówki i auta osobowe ma coś wspólnego z planowaną na przyszłość sprzedażą części na przykład ciężarówkowej. Ale to nie wszystko. W ciągu ostatniego roku Mercedes Daimler zdecydował się na 3 akcje serwisowe. Setki tysięcy Mercedesów poproszono o przyjazd do warsztatów, żeby naprawić jakieś tam uszkodzenia, które wpływały na hamowanie, możliwy pożar i tak dalej. Jeśli w ciągu roku najlepsza firma świata, produkująca absolutnie rewelacyjne samochody, uważane na całym świecie za ikonę samochodów, do tego pierwsza firma, najstarsza firma samochodowa na świecie, nie radzi sobie z jakością swoich samochodów i ogłasza 3 akcje serwisowe w ciągu roku, to możemy sobie wyobrazić, ilu akcji serwisowych ta sama firma tak naprawdę nie ogłosiła, ponieważ okazało się, że no to się w sumie nie opłaca, tutaj to mogą sobie pojeździć jeszcze użytkownicy, nic strasznego się nie stanie, ryzyko oszacowaliśmy, nie ogłosiliśmy i tak dalej. Tak to jest w przedsiębiorstwie. Trzeba dbać o finanse, trzeba dbać o Imidż, trzeba dbać tak naprawdę o wszystko, no i trzeba dbać o nas, żebyśmy bezpiecznie jeździli tymi samochodami. Miejmy nadzieję, że 3 akcje serwisowe Mercedesa w ciągu roku poprawią imidż firmy na rynku. Podobnie jak Daimler, producent Mercedesa, z długami zmaga się Volkswagen. Volkswagen jest najbardziej zadłużoną firmą na świecie i na ten temat toczą się w internetach gigantyczne dyskusje. Czy to zadłużenie jest rzeczywiste, czy Volkswagen powinien się tym martwić, czy nie powinien się tym martwić. Tam są takie sytuacje, że firma jest teoretycznie producentem samochodów, ale tak naprawdę prowadzi całą masę rozmaitych innych biznesów, łącznie z biznesem bankowym. Czyli kupujesz Volkswagena, kredyt na tego Volkswagena daje ci Volkswagen Bank albo Volkswagen Bank daje ci leasing, w związku z czym Volkswagen wie, że pieniądze z leasingu co miesiąc będą przychodzić, tu się gdzieś zadłuża, do tego jakieś rozmaite rozliczenia pomiędzy jedną, drugą, trzecią spółką, córką i tak naprawdę do końca nie wiadomo, czy Volkswagen jest zadłużony groźnie, czy zupełnie niegroźnie, jak tysiące innych firm na świecie. Volkswagen to niewątpliwie największa i najważniejsza niemiecka firma motoryzacyjna. Do Volkswagena należy również Audi, Skoda, Seat i inne marki. I teraz ciekawostka. W ostatnim Wirtschaftswoche, niemieckim czasopiśmie branżowym, biznesowym, jest wywiad z panią Hildegard Wortmann, członkiem Rady Nadzorczej Audi. I ta pani mówi, że jest 50% szans, że Audi następne 10 lat przetrwa, że za 10 lat Audi w ogóle będzie istnieć. Oni tam w zarządzie Audi się nad tym tak naprawdę zastanawiają. Jeśli pani Wortmann w gazecie oficjalnie całemu światu ogłasza, że istnieje 50% szans na przetrwanie następnych 10 lat przez Audi, to znaczy, że tam w zarządzie mówią, że jest jeszcze gorzej i zastanawiają się, co z tym zrobić. A do tego wszystkiego doszło jeszcze, że z ramienia rządu niemieckiego koalicji Ampel do Rady Nadzorczej Volkswagena została wydelegowana pani Willy Hamburg. Pani Willy Hamburg jest z Partii Zielonych, jeździ na rowerze, nie ma własnego samochodu i jest tak naprawdę przeciwnikiem motoryzacji. I tą panią wydelegowano do bycia jedną z podstawowych, bo z ramienia rządu posiadającego 20% udziału w Volkswagenie, podstawowych osób zarządzających Volkswagenem. Prasa płakała tutaj. Mówiono o tym, że nie dość, że pani nie lubi samochodów, nazywano ją nienawidzącą samochodów, to jeszcze okazało się, że ta pani nie ma ani wykształcenia, ani umiejętności. Volkswagen się postawił, powiedział, że my tej pani tutaj nie chcemy, ale i tak została członkiem Rady Nadzorczej.
I jak to mówią Anglicy, last but not least, czyli ostatnia informacja, ale wcale nie najmniej znacząca, Volkswagenowi przede wszystkim, a również innym niemieckim firmom wyrósł na rynku europejskim gigantyczny konkurent. Tym konkurentem jest firma Stellantis, która powstała z połączenia firmy PSA z Fiatem, czyli pod jednym dachem w tej chwili mamy Peugeoty, Citroeny, Ople, Fiaty, Chryslery i Jeepy sprzedawane na całym świecie, również na rynku chińskim, i ta firma jest w tej chwili drugą co do wielkości firmą po Volkswagenie na rynku europejskim. I jeszcze jedna ciekawostka. I właśnie tej firmie, Stellantisowi, właśnie dopiero co sprzedało BMW razem z Daimlerem swój biznes carsharingowy. Przedziwne. Carsharing to biznes przeszłości. W Polsce prowadzony zdaje się, że przez firmę Panek. To jest tak zorganizowane, że w mieście, w dużym mieście, u nas na przykład w Stuttgarcie, albo w Monachium, albo w Frankfurcie, Berlinie, ale także za granicą, w Wiedniu, Madrycie, Turynie stoją samochody zaparkowane i te samochody za pomocą aplikacji w telefonie można sobie w każdym momencie wypożyczyć. Wystarczy się zarejestrować, podejść do samochodu, za pomocą aplikacji w telefonie go otworzyć, wsiąść do niego, przejechać parę kilometrów, gdzie się tam chce jechać i zaparkować, zamknąć, zostawić i następna osoba może sobie do tego samochodu wsiąść. Jest to nieprawdopodobnie wygodne. Szczerze mówiąc, ja będąc czy w Wiedniu u córki, czy w Monachium, czy w innych miastach, gdzie taki car sharing istnieje, bardzo chętnie z tego korzystam. Nie muszę się zastanawiać, jaki bilet tramwajowy kupić, gdzie jest przystanek, jak dojść i jak się przesiąść z metra do autobusu, tylko biorę samochód i sobie jadę. Więc biznes car sharingowy w Niemczech był zdominowany przez Car2Go Daimlera, Mercedesa i Drive Now BMW. I te firmy mniej więcej 2 lata temu połączyły swoje siły, powiedziały, nie będziemy na rynku carsharingowym konkurować ze sobą, w związku z czym zakładamy jedną firmę i mamy firmę Share Now, która jest obecna, tak jak mówiłem, we wszystkich większych miastach Niemiec i nie tylko Niemiec. Tutaj w Stuttgarcie mamy na przykład same samochody elektryczne, głównie smarty, które można sobie w każdej chwili wziąć i szczerze mówiąc ludzie z tego korzystają. Ja widzę tutaj u siebie pod domem, że ludzie przyjeżdżają tymi samochodami, następnego dnia tego samochodu nie ma, także ten biznes się rozwija. I z niewiadomego powodu, znaczy mnie nieznanego powodu, BMW z Daimlerem, udziałowcy największego car sharingu niemieckiego, postanowili to sprzedać komu? Stellantisowi. Stellantis, druga co do wielkości europejska firma, konkurent niemieckich firm, konkurent Volkswagena, za niewielkie pieniądze kupuje cały praktycznie niemiecki biznes carsharingowy. I tak rzeczywiście było. Na przykład córka mi opowiada mi tak: wiesz tata, jechałem samochodem w Wiedniu, to był jakiś samochód mały, nie wiem jaki, ale dobrze mi się nim jechało.
No jak jechałaś w Wiedniu, a czym jechałaś? Share Now? No Share Now jechałem. No to jak jechałaś Share Now, to musiało być albo BMW, albo Smart, albo Mini. Nie, żaden z tych samochodów, przecież wiem, jak te samochody wyglądały, to był jakiś Citroen albo Peugeot, powiedziała mi córka, ja nie uwierzyłem. Później sprawdziłem w aplikacji, czy w Wiedniu jadą Citroeny i patrzę, że rzeczywiście tam w carsharingu są już samochody Stellantis. I jaki będzie tego efekt? Efekt będzie taki, że za chwilę te samochody się wymienią. Już nie będziemy mieli w carsharingu BMW, Smartów i Mini, tylko będziemy mieli Citroeny, Peugeoty i Fiaty. A to jest nieprawdopodobny rynek marketingowy. Jeśli ludzie sobie popróbują, ludzie, którzy nigdy by w życiu nie kupili francuskiego samochodu i nagle sobie popróbują, że tym samochodem no się jeździ, on się nie zepsuł i jest okej, w sumie fajnie się jeździ, to może następnym razem kupią sobie tak naprawdę tego typu samochód. Dlaczego Niemcy taką maszynę marketingową jak car sharing sprzedali w tej chwili Stellantisowi? Szczerze mówiąc, nie wiem. Przypuszczam, że to się nie mieści w niemieckich standardach biznesowych, że po prostu Niemcy ze swoją mentalnością niemiecką, z mentalnością inżynierów, z mentalnością doprowadzania wszystkiego do doskonałości, po prostu tego typu biznesów niespecjalnie potrafią albo niespecjalnie chcą prowadzić. Ale sprzedaż Share Now Stellantisowi to tylko część katastrofy. Okazuje się, że druga co do wielkości firma carsharingowa w Niemczech, czyli WeShare Volkswagena, została właśnie sprzedana firmie Miles. Firma Miles to jest startup, to jest firma mała, która zbiera w tej chwili inwestorów, istnieje od paru lat i ta firma kupuje cały biznes carsharingowy od Volkswagena. Dlaczego Volkswagen sprzedaje carsharing? Prawdopodobnie z tego samego powodu co Daimler i BMW. Ciekawostka dla nas Polaków, a mianowicie inwestorem w firmie Miles jest znany tutaj w Niemczech niemiecki inwestor polskiego pochodzenia, pan Łukasz Gadowski, urodzony na Dolnym Śląsku w Prudniku. Pozdrawiamy Prudnik. To, że niemieckie koncerny samochodowe posprzedawały swoje biznesy carsharingowe, przeszło przez tutejszą prasę, a co przez to idzie przez tutejszą świadomość narodową praktycznie niezauważone. Za to to, co się wydarzyło mniej więcej 2 tygodnie, uznane zostało za absolutną zdradę narodową, zdradę interesów niemieckich i absolutny skandal. Tak pisała prasa.
Pan Eric Sixt, niemiecki biznesmen, jeden z najbogatszych, jak nie najbogatszy Niemiec, właściciel firmy Sixt, którą absolutnie wszyscy w Europie i nie tylko w Europie znają. Jest to największa wypożyczalnia samochodów, praktycznie na każdym lotnisku jest biuro Sixta i można tam wypożyczyć sobie samochody. Jest praktycznie w całej Europie, w Polsce również. I ten pan Sixt postanowił, że 100 tysięcy nowych samochodów, które zakupi dla swojej wypożyczalni do 2028 roku, czyli w ciągu najbliższych 6 lat, będą marki BYD. Słyszeliście kiedyś o marce BYD, po polsku Byt? To chiński producent samochodów, największy na świecie producent samochodów elektrycznych i Chińczycy dostarczą 100 tysięcy samochodów dla Sixta. I będzie dokładnie ta sama sytuacja, co z car sharingiem sprzedanym Stellantisowi. Ludzie wsiądą do tych samochodów, przejadą się tymi samochodami i stwierdzą, no wcale nie są takie złe, może następny samochód kupię sobie chiński. Chcielibyście mieć chiński samochód? Czy w ogóle mieści nam się w głowie, Europejczykom, nam Polakom, nam Niemcom, nam Francuzom, nam Włochom, że możemy jeździć chińskimi samochodami? Ale wygląda na to, że tak rzeczywiście będzie. Oprócz BYD na rynek europejski wchodzą inne chińskie marki. W 2022 roku do Europy sprowadzono 60 tysięcy chińskich samochodów osobowych, w większości elektrycznych. W 2025 roku ma być tych samochodów 800 tysięcy. Chińczycy zaleją nas swoimi samochodami. Oprócz firmy BYD na rynku europejskim znamy już Polestara, znamy już NIO, znamy już markę MG, która jest w tej chwili marką chińską i pojawiają się cały czas nowe samochody. I może tu jest odpowiedź, dlaczego Daimler postanowił nie produkować już Mercedesów klasy A. Po prostu nie ma szans na konkurencję z Chińczykami, którzy swoimi markami, swoimi własnymi markami niedługo nas tutaj w Europie zaleją. Czy wyobrażacie sobie teraz w listopadzie 2022, że za rok, 2, 3, 4 lata będziecie jeździć chińskim samochodem? Ale oprócz samochodów chińskich na rynek europejski wjadą za chwilę samochody marek, o których jeszcze nic nie słyszeliśmy, bo one nie istniały. Marki z krajów, które absolutnie żadnej historii motoryzacyjnej nie mają, nigdy samochodów nie produkowały i nigdy nam się w głowie nie mieściło, że takie kraje mogą samochody produkować, na przykład Turcja. Turcja otworzyła markę TOG i w przyszłym roku już na rynki europejskie wjadą pierwsze Togi. Także zobaczymy, jak będzie jeździł chiński Turecki samochód obok samochodu na przykład z Arabii Saudyjskiej. Saudowie postanowili wyprodukować własne samochody. Samochody są już zaprojektowane, nazywają się Seat, Z, Seat, nie wiem tak naprawdę, jak to do końca przeczytać, i te samochody za chwilę będą produkowane. Dlaczego tak jest? Dlatego tak jest, że elektryczne samochody jest dużo, dużo łatwiej wyprodukować niż samochody spalinowe. Jest dużo mniej części, jest dużo prościej je wyprodukować. A jak przypatrzyć się technologiom, które już wprowadziła Tesla, to okazuje się, że my produkujemy, my europejskie firmy produkujemy samochody w jakiś prehistoryczny sposób. Od 100 lat dokładnie tak samo, sklejając te karoserię z 70 części, jak można je na mega prasie, tak jak to robi Tesla, odlać z jednego kawałka metalu. Tak to jest. Zobaczcie mój film, jak Tesla zmienia niemiecki przemysł motoryzacyjny. Ja tam tłumaczę nowe technologie, które przychodzą z Teslą, przychodzą z samochodami elektrycznymi tutaj do Niemiec, a na które Niemcy, czy tam niemieckie firmy samochodowe wydają się być odporne. A na koniec ciekawostka, opowiem wam teraz o samochodach. <laughs> Wchodzą na rynek dwa bardzo ciekawe samochody praktycznie w jednej chwili. Jest to przede wszystkim BMW i7, to jest elektryczne BMW, wersja luksusowa, bardzo rozbudowana. BMW chwali się, że to jest absolutnie najlepszy samochód elektryczny, jaki dotychczas wymyślono czy też wyprodukowano. I w tym samym czasie wchodzi na rynek samochód NIO ET7, to jest samochód chiński. Chińczycy nie chwalą się, że ten samochód jest najlepszy na świecie, ale te samochody mają bardzo dużo ze sobą wspólnego. Przede wszystkim mają mniej więcej te same osiągi. Tam jest silnik rzędu 600 koni mechanicznych. Jak się przyspiesza, to wrzuca w fotel, bo jest przyspieszenie rzędu 3 czy 4 sekund do setki i te dwa samochody wchodzą w tej chwili na rynek. Problem jest taki, że cena BMW zaczyna się od 135 tysięcy euro, czyli mniej więcej od pół miliona złotych, natomiast samochód NIO z takimi samymi osiągami, no może nie BMW i nie ma takich wspaniałych lakierów w takiej wyborze felg i takim wyborze skór, które BMW oferuje, ale samochód jest tak samo szybki, tak samo stabilny, a jeszcze do tego ma wymienną baterię, także ten samochód można zajechać nim na stację wymiany baterii NIO i tam w ciągu kilku minut zostanie wyciągnięta z podwozia bateria i włożona nowa, naładowana i można jechać dalej, także w ten sposób oszczędza się czas na ładowanie. Oczywiście tych stacji jeszcze dużo nie ma, ale jest taka funkcjonalność. Ta funkcjonalność zapewnia tak naprawdę właściciela tego typu samochodu, że ta bateria będzie zawsze dobra, ponieważ w momencie, kiedy ona się zepsuje, zestarzeje, przejdzie już te 1000 cykli ładowania, to będzie można ją wymienić. Także dla właściciela tego samochodu będzie to bardzo dobrze. Niestety tego samochodu właścicielem nie można zostać. NIO jest praktycznie pierwszym samochodem na rynku europejskim, który jest oferowany wyłącznie w abonamencie. Także na ten samochód można sobie wykupić abonament. Samochód na abonament kosztuje około 1100-1300 euro miesięcznie i za tą cenę można przejeżdżać 15 tysięcy kilometrów i cieszyć się z posiadania 600-konnego samochodu elektrycznego. Także NIO wchodzi na rynek, BMW wchodzi na rynek, BMW mówi, jak to Niemcy mówią, my jesteśmy tutaj najlepsi, nasz samochód jest najlepszy, ale ten samochód chiński z tymi samymi osiągami, również przepięknie zaprojektowany, ba, zaprojektowany przez podkupionych przez Chińczyków inżynierów czy też designerów BMW, można mieć za 1/3 ceny. I to jeszcze nie trzeba go w ogóle kupować. Można go sobie wynająć na rok, na 2 lata, na 3 lata. Pełna elastyczność. Takie czasy. Także w najbliższym czasie, zgodnie z założeniami wielkich tego świata, nie będziesz miał nic, wszystko będziesz musiał pożyczyć na własność, to raczej niespecjalnie. Będziemy mieli samochody w abonamencie, takie jak NIO, wyłącznie elektryczne, bo jakby nie patrzeć, świat idzie w tą stronę i nie oszukujmy się, żadnych wodorowych nie będzie, żadne diesle, benzyny i tak dalej nie przetrwają, a jak ktoś myśli, że przetrwają, to się bardzo myli. Zostanie przyciśnięty przez Unię Europejską zużyciem benzyny, zatruciem CO2 naszej atmosfery i biednego klimatu, bo w tą stronę wszystko idzie. Oglądnijcie moje poprzednie filmy, ja tam tłumaczę, dlaczego CO2 będzie użyte tak naprawdę do zmiany naszych przyzwyczajeń i zmiany tego, w jaki sposób żyjemy. Do czego się oczywiście zalicza również to, jakimi samochodami będziemy jeździć i czy będziemy je kupować, czy tylko wypożyczać. I wcale nie jest pewne, że za parę lat dalej będziemy jeździć Volkswagenami, Mercedesami, BMW, Audi i tak dalej, i tak dalej. Być może pojawią się zupełnie inne samochody. Taka sytuacja już była. Taką sytuację mieliśmy na początku lat 2000, w momencie, kiedy pojawiły się aparaty cyfrowe, aparaty fotograficzne. Wtedy producenci Minolta, Olympus i inni mówili, nie, nie, najlepsze aparaty to my produkujemy tu kliszowe, jakość taka, my robimy to od przedwojnia jeszcze i nikt takich aparatów nie zrobi jak my, a tu się okazało, że nagle pojawili się nowi producenci, pojawiły się aparaty kompaktowe, które miały może i kijatą jakość, ale absolutnie wystarczały. A kto jest producentem największym aparatów fotograficznych w tej chwili?
A największym producentem jest firma Apple ze swoimi iPhone'ami, firma Samsung ze swoimi telefonami androidowymi i inni producenci telefonów komórkowych. Okazało się, że już nie Canon, nie Nikon, nie Olympus, nie Minolta, nie Sony, nie Panasonic i nie wiadomo co jeszcze produkuje najwięcej aparatów fotograficznych na świecie, tylko Samsung, Apple albo ktokolwiek inny. Zmiana dokonała się gigantyczna, jakbyście mieli powiedzieć w roku 2000, że największym producentem aparatów fotograficznych na świecie będzie Huawei, to nikt by wam tego nie uwierzył. Chiński producent, a na rynku samochodów już czeka NIO, BYD, MG, Polestar i inne samochody chińskie. Czy taka będzie przyszłość? Może tak, może nie, ale wszystko wygląda na to, że w tą stronę świat pójdzie. Listek Elf ze Stuttgartu. Pozdrawiam wszystkich. Nie martwcie się, jakoś to będzie. W Polsce też będą samochody elektryczne. Oczywiście, że będą. Dlaczego nie? Może przede wszystkim w Polsce. Pozdrawiam wszystkich. Odezwę się jeszcze. Listek Elf. Cześć.